Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale, ja jestem Tina i zapraszam Was dzisiaj na unboxing najnowszej marcowej edycji pudełka I Love Box. Jestem niesamowicie ciekawa, co kryje się w środku. Dodam jeszcze, że posiadane przeze mnie pudełko to wersja premium, która kosztuje 89,99 z bezpłatną przesyłką i wartość, którą tutaj sugeruję, to prawie 250 zł, także jestem niesamowicie ciekawa i robimy oficjalny unboxing. A, nic nie zobaczycie, wszystko jest tutaj ukryte, także no dobra, już Wam powiem, co jest w środku. Ok, ja zawartość boksa mam już przed sobą, także nie przedłużając, biorę się za prezentację. Pierwszy produkt, jaki tutaj widzę, to mam Coco Cocktail from Below i jest to pianka do mycia, o ile dobrze rozumiem. Tak, jest to pianka do mycia, jest tu wszystko po niemiecku. Jest to produkt 100% wegański, także cudownie. No i prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. W ogóle pierwszy raz na oczy widzę tą markę. A pachnie, powiem Wam, jak Raffaello. Jezu, ale cudownie pachnie. Jej, ale czad. Wartość tego produktu to 25,90, także bardzo się cieszę, bo kompletnie nie miałam wcześniej styczności z tą marką, także jest coś całkiem nowego. I zapach jest już, ja już jestem kupiona tym zapachem, także nie mogę się doczekać pierwszych testów. Kolejny produkt to dobrze znane mi Balmi. Jest to balsam do ust ochronny z masłem shea, olejem jojoba i witaminą E o cudownie wyglądającym opakowaniu. Tym razem mam ją w zapachu o smaku truskawek. Obecnie testuję też wiśniową wersję i jest absolutnie genialna. Uwielbiam ten balsam, naprawdę chciałoby się go zjeść. Także z truskawkami na pewno też się polubię. I bardzo się cieszę, że ten produkt się znalazł, bo będę mogła go wrzucić do drugiej torebki, którą noszę zamiennie, także w każdej będę mieć ochronę ust, więc bardzo się cieszę. Wartość tego produktu to 24,90. Ok, lecimy dalej. Mam tutaj coś koreańskiego, słuchajcie, jest to marka Swisspur. I też po raz pierwszy mam do czynienia z tą marką i tak sądząc po wszystkich napisach, na pewno jest to koreańska marka. I co tutaj mam? Enriched Moisture Cream. Czy mamy tutaj coś po polsku? Oczywiście. Krem głęboko nawilżający przeznaczony dla odwodnionej skóry, czyli w sam raz na moje potrzeby, zapewnia wiele doznań podczas aplikacji. <laughs> Ekstrakt z roślin alpejskich oraz ceramidy sprawiają, że skóra jest skutecznie nawilżona. Formuła zawiera naturalne składniki nawilżające i substancje powierzchniowo czynne. Nie zawiera sztucznych substancji zapachowych i barwników.
No to powiem Wam, że jestem ciekawa, bo nie miałam nigdy do czynienia z tą marką, także jestem bardzo, bardzo zainteresowana tym produktem. Ja uwielbiam produkty z koreańskiej pielęgnacji i chętnie sięgam po takie nowości, a tej marki też nie miałam nigdy przyjemności używać. Zaraz sobie tutaj zobaczymy, jak ten krem wygląda. On tutaj ma pojemność 30, o, coś mi tu wypadło. O, mamy szpatułkę, także czadową. I jest to pojemność, nie mogę znaleźć nigdzie tej informacji, 50 ml. Tak prezentuje się ten krem. Tak bardzo elegancko, powiedziałabym. Mamy też szpatułkę, także bardzo fajnie, że taki mały element, a jednak bardzo się przydaje. Także pakuję. Wartość kremu to 78 zł, także wow! Naprawdę coś ciekawego. Jestem zachwycona. Lecimy dalej. Mamy tutaj peeling kawowy marki Body Boom w wersji mini 30 gram o zapachu banana. Kawa, banan, brzmi ciekawie. Ja peelingi kawowe osobiście uwielbiam, także bardzo chętnie je zużyję. A taka podróżna wersja, dobrze to nazwane, podróżna wersja sprawdzi się na pewno na wyjeździe. Już niebawem lecę na kolejny urlop, także już mam pierwszą rzecz do spakowania. Z marką Body Boom jeszcze nie miałam nigdy styczności, także jestem ciekawa, jak się sprawdzi ten peeling, bo testowałam peelingi kawowe różnych marek i jeszcze nigdy nie byłam zawiedziona. Ciekawa jestem, jak będzie w przypadku tego produktu. I jeśli chodzi o jego wartość, to jest to 14 zł. Także bardzo fajnie. Ciekawa jestem tego zapachu, ale tutaj się jeszcze wstrzymam z otwieraniem, bo po prostu chcę na świeżo sobie wziąć spakowany na podróż, żeby mi się, nie daj Boże, nie wysypał. Ok, piąty i ostatni produkt to Makeup Factory. Też kompletnie nie znam tej marki. I jest to Duo Contouring Powder. Ależ zbawienie. Ja akurat właśnie skończyłam moją ukochaną paletkę z Pupa Milano i powiem Wam szczerze, że testuję kilka bronzerów do konturowania i żaden nie jest w stanie mnie zachwycić. Zobaczymy, co mamy tutaj w środku. Mamy tutaj instrukcję, jak aplikować. Mamy paletkę, taka fajna, malutka, zgrabna, bo właśnie ta z Pupa Milano, którą ja zazwyczaj używam, jest taka duża, bo tam są 4 produkty, z czego używam tylko dwóch, więc przydałoby mi się właśnie coś mniejszego. I tu mamy dwa produkty. Wygląda to w ten sposób i powiem Wam szczerze, że tak na pierwszy rzut oka ten puder wygląda na dość chłodny, także może będę zadowolona. Jeśli chodzi o pigmentację, to też wydaje się to być w porządku, także jestem niesamowicie ciekawa, jak się sprawdzi w użyciu, tak wiecie, w codziennym makijażu. Mamy tutaj puder do konturowania i puder taki dość jasny. Myślałam w pierwszej chwili, że to jest rozświetlacz. Jeszcze to sprawdzę, bo może się mylę. Wydaje mi się, że to nie jest rozświetlacz, że to jest po prostu dość jasny puder. Jest to niemiecka marka? Zaraz to sprawdzimy.
Tak, jest to niemiecka marka, bo tutaj wszystko jest tak głównie po niemiecku i wartość tego produktu to jest 114 zł, także wow, powiem Wam szczerze, że pewnie tak w sklepie bym się nie skusiła, nie zaryzykowała 114 zł na taki produkt w ciemno. Także bardzo się cieszę, że będę mogła go przetestować. No i mam nadzieję, że mi się sprawdzi, bo powiem Wam szczerze, że ta wielkość i to, że są tylko dwa produkty bez zbędnych dodatków, pędzli, których i tak zazwyczaj nie używam, a i jest lustereczko, to może się naprawdę ciekawie sprawdzić, także trzymam kciuki za ten produkt, bo może być hit. Zawartość marcowego pudełka I Love Box odkryta, także koniecznie dajcie mi znać, czy znacie to pudełko, bo jest dość nowe na rynku, także zastanawiam się, jak wiele z Was o nim słyszało. Co sądzicie o tej zawartości, bo powiem Wam szczerze, że jestem zadowolona z faktu, że jest różnorodnie i mamy tutaj raz, dwa, trzy produkty, których ja kompletnie nie znam, marek, których ja w ogóle pierwsze słyszę, także jestem zadowolona z tego powodu, bo ja uwielbiam testować nowości. Mamy sprawdzone Balmi, także bardzo się cieszę, bo to jest naprawdę polecany przeze mnie produkt. Body Boom, mam nadzieję, że również się sprawdzi, bo peelingi kawowe zazwyczaj trafiają w moje gusta. No i co? Jestem ciekawa, jakie jest Wasze zdanie. Czy macie ochotę w przyszłości również zobaczyć open boxy tego pudełka? Koniecznie dajcie znać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, a link do boxa znajdziecie w opisie, gdybyście byli zainteresowani. Także do zobaczenia. Pa, pa!